Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dziś rozmawiamy o kompromitacji Jarosława Kaczyńskiego. Tak jak Państwu przepowiadaliśmy, w zeszłym miesiącu odbyła się ostatnia miesiączka Kaczyńskiego z policją, asystą wojskową i krótko mówiąc zrobieniem cyrku w całej Warszawie, zatrzymywaniem miejsc, to, to są jakieś gigantyczne ruchu, to są gigantyczne straty. Sama policja, i to są dane za dwa tysiące siedemnastego roku, bo po dwa tysiące osiemnastym roku policja przestała podawać dane kosztorysowe. To musiało rosnąć z geometrycznym inflacją. sto pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego. Z łatwością można tutaj pojechać geometrycznie, że pewnie od dwa tysiące dziesiątego przez te stawki poszły do góry, to wszystko dwa tysiące dwudziestego to wszystko poszło zgodnie z inflacją. To pewnie już te ostatnie miesięcznice kosztowały trzysta tysięcy. Do tego jeszcze dochodzą koszty tych e, miesięcznic pochówku, czyli e, osiemnastego, gdzie on sobie jeździł do Krakowa. Do tego dochodzi koszt asysty wojskowej, do tego dochodzą e, jeszcze te wszystkie inne koszty, nie mówiąc o takim gigantycznym koszcie demoralizacji. Co jest po drugiej stronie? Fanaberia po prostu kolesia, który chciał się poczuć dyktatorem. Być może chciał sobie popatrzeć na ładnych chłopaków z wojska. Nie wiem, co jeszcze. W każdym razie bardziej mam tu wrażenie, chodziło o takie pokazanie, że ja każę, oni przychodzą i uczestniczą w takim bezsensownym traceniu kasy. Wiecie Państwo, ja kiedyś ktoś mi ostatnio napisał, że jak będę wspominał tygodnik Wprost, a będę wspominał sobie tygodnik Wprost, jeden głos, większość była za. Pamiętam takie idiotyczne historie, że kazano nam przychodzić w soboty na dyżur. Ja się pytam, ale po co my mamy siedzieć w soboty na dyżurze? No bo coś trzeba będzie zrobić. No dobrze, ale jaka jest różnica, czy ja będę siedział przy swoim komputerze w domu, czy będę siedział w tej redakcji? To przecież to jeżeli coś mam zrobić, coś mam e, zrobić, to po prostu mogę siedzieć z domu e, i z domu muszę podesłać. Pokazałem im wydruk, że w ciągu ostatnich tam e, iluś tam miesięcy wtedy nie było praktycznie żadnej roboty do zrobienia na, e, w sobotę, tylko było przychodzenie i ten. No i w pewnym momencie, pamiętam, Piotr Gabriel wykrztusił, bo ja tu muszę przychodzić, więc wy też będziecie przychodzić. To, to tego typu logika po prostu działania. Więc Jarosław Kaczyński doszedł do wniosku, że skoro on musi przychodzić, to ten jego występy na tym, albo tak se twierdził, że dla podtrzymania tej religii smoleńskiej, to musi pokazać. Przecież to jest w ogóle, drodzy Państwo, kpina.
Szczególnie, że Jarosław Kaczyński, ja to powtórzę jeszcze raz z pełną odpowiedzialnością za słowa, on jest jednym ze sprawców katastrofy smoleńskiej. Dlaczego? Najlepiej to tłumaczy pan Arkadiusz Szczęsny na kanale głównym i na kanale Historia. Na kanale Historia jest jedna rozmowa, na kanale głównym są trzy rozmowy. Wszystkie trzy dotyczą tego samego. Major w stanie spoczynku, pilot Arkadiusz Szczęsny dokładnie tłumaczy, w jaki sposób zdemolowano procedury i w jaki sposób ten samolot, który nie powinien był wystartować z tą załogą, wystartował. Wystartował dlatego, że generał Andrzej Błasik ogłosił się pilotem i, sze, i, i szefem tego lotu, ponieważ sam pilot, pan Arkadiusz Protasiuk, nie miał uprawnień do tego, żeby wystartować w taką pogodę. Po prostu lotnisko w Smoleńsku nigdy w życiu by się nie zgodziło na ten start. Szanowni Państwo, Tomku, to jest takie, dlaczego to jest kompromitacja? No bo, no bo poszedł, złożył, nic się nie stało, nie było tych kosztów, nie było, było paru policjantów, nikt nikogo nie ganiał, normalnie sobie to funkcjonowało, chce se składać te kwiaty, to se składa. No i teraz pytanie, o czym to świadczy? W moim, w mojej ocenie ten, kto dawał tam eskortę e, policyjną, ten, kto dawał tam eskortę wojskową, e, powinien ponieść konsekwencje. To było po prostu drażące na naruszanie. Wiecie Państwo, w czasie, kiedy nie ma, e, naprawdę to jest autentyk, e, gdzie e, oszczędzają na papierze toaletowym w komendach, gdzie oszczędzają na...
Czajniki zabierają.
Tak, czajniki zabierają, żeby nie było używania, uwaga, grzałek. To, to po tej awanturze, że jeden po prostu...
Apelują do urzędów, żeby oddali meble stare, używane.
Tak, tak, to drodzy Państwo. I tutaj kilkadziesiąt milionów rocznie szło po prostu na to, że satrapa sobie lepiej się poczuł. Tomek, Tomku, to jest, to, to jest jedna z tych rzeczy, które pokazują, jak chorym system.
Ale wiesz, co jest paranoją w tym wszystkim, Janku, szanowni państwo, że to nie był hołd dla ofiar katastrofy smoleńskiej, to był hołd dla Jarosława. I to słusznie, bo mi koledzy powiedzieli, przecież to są hołdy dla niego, nie dla ofiar. I to prawda. Jarosław Kaczyński musiał, i to był stały element jego życia, żeby się podbudowywać tym, że nagle jest zamknięte pół Warszawy, tylko dla niego. Zdawano mu raporty, że tam no, wcześniej były jakieś działania operacyjne, wiesz, to trzeba sprawdzić, w jaki sposób współpracowała i to nielegalnie przy wszystkich działaniach, bo nie ma, nie mam takiej możliwości. Ochrona Kaczyńskiego otrzymywała różne informacje od, od policji, otrzymywała różne informacje od Służby Ochrony Państwa, bo później przecież Kaczyński, Kaczyńskiemu należała się ochrona Służby Ochrony Państwa. Zobaczcie, że robił to dziesiątego w Warszawie, osiemnastego w Krakowie. Też były mobilizowane wielkie siły policji, czyli już dwa miasta zamykał dla swojej fanaberii e, Przynajmniej raz w miesiącu. Dlatego, zobaczcie Państwo, dochodziło to, co się działo z tymi rewiami. W niektórych miejscach uczestniczyło po kilkuset policjantów, policja konna, jakieś straszne cyrki. Zobaczcie Państwo, dręczenie ludzi. Bardzo panom gratuluję, znaczy, znaczy Państwu gratuluję, bo tam panie i panowie z Lotnej Brygady Opozycji. No wysyłanie kontrterrorystów na, na podnośniku, żeby tylko Jarosław nie usłyszał tego, co mają mu do powiedzenia. No, czyli gdzie jest wrak? Bo kazałeś lądować bratu. I tak to słyszał. Teraz słyszał jeszcze na tej y, ostatniej miesiącce, słyszał, y, będziesz siedział. No to on to słyszy. I słyszał to często. I po to e, ogołocenie z policji innych miejsc, gdzie ta policja była potrzebna, bo nie da rady już teraz tego policzyć, czy ci policjanci mogli zapobiec jakiemuś przestępstwu tam gdzieś, gdzie się wydarzyło, gdzie oni byli zabrani. Same to upokarzanie policjantów, bo policjanci, naprawdę mnóstwo policjantów, było im strasznie przykro, że robi się z nich lokai Kaczyńskiego. A samo wystawianie takiej ochrony pod domem Jarosława Kaczyńskiego, minister Kierwiński no, rozjechał i pokazał, powiedział koniec tego wszystkiego. A zobaczcie, jak reaguje Kaczyński. Teraz nagle obraża się, że, wi- że widzi wokół swojego domu jakichś zakapturzonych ludzi, którzy uważają, że to jest policja. Pewnie tak, ale widocznie e, to nie musi być uzgadniane z Kaczyńskim, może jest jakieś zagrożenie, może nie w jego sprawie, może, tylko może w sprawie jakiegoś innego zagrożenia, które tam występuje, to nie może, ale on musi wiedzieć, to on, on wie, że tam dojedzie, że wszyscy będą czekali. Cały rząd tam ściągał, bo to przecież oni tam mieli dosłownie listę obecności, kogo nie ma, kto, yy, kogo nie zaprosił. Duda nie przyjeżdżał. Był, był moment, że parę razy nie przyjechał Morawiecki, później już przyjechał Morawiecki. Szanowni Państwo, no, jeden wielki cyrk dla starego gnoma. To, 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 patrzeć na to, ja, ja nie, nie spodziewam się, że, żeby w wielu państwach, nie wiem, afrykańskich odbywały się takie, takie, takie rzeczy, bo to, już to, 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 nie jest, to nie jest jakieś przyjęte w dwudziestym pierwszym wieku, żeby takie rzeczy się działy. A on to robił. Bardzo dobrze, panie ministrze, że pan to, ten cyrk przerwał. Natomiast należy rzeczywiście podjąć działania, żeby rozliczyć ludzi odpowiedzialnych za to, że przydzielali tam policję. Rozliczyć dowódców garnizonu Warszawa? No bo tam przycielali asystę wojskową. Nawet ostatni raz to już było takie rzeczywiście, to, to już oburzenie wszystkich, że na tle żołnierzy, na tle pomnika Piłsudskiego Kaczyński bredził o jakichś punktach zapalnych, o jakichś dosłownie wojnach domowych. No, no, to, za, to widzą media na całym świecie, jak to wszystko wygląda. No, w tej chwili takim pośmiewiskiem stał się Andrzej Duda. Ile, ile możemy jeszcze na to wszystko patrzeć? Teraz ja mam w ogóle inny apel. Skończmy z tym, że Kaczyński nad nami ma taką presję wywartą nad, nad, nad ludźmi w Polsce, w Warszawie. Przecież zobaczcie, po to, żeby on mógł te swoje miesiączki wyprawiać tak, tak w największym spokoju, zostało, zostało zupełnie zmienione prawo. Plac Piłsudskiego, ta część stała się jakąś, jakimś, jakąś częścią zabraną Warszawie dla, na, dla wojska. Zobaczcie Państwo, przecież architekci i konserwatorzy zabytków nie zgadzali się na to, żeby, żeby tam stanął ten pomnik. Kaczyński to, to przewalczył wszystko. Ja, każdy może mieć swoje zdanie. Dla mnie te schody są naprawdę okropne. No, to, to, to jest coś fatalnego. Trzeba pokazać, że Kaczyński nie, nie trzyma nas pod, swoją, pod, pod swoim butem. Zabrać w cholerę te schody i, i postawić, nie wiem, na cmentarzu.
Ale Tomku, wystarczy teraz, ale Rafał Trzaskowski idzie w tym kierunku, szanowni Państwo.
Panie prezydencie, no przecież to nie może być tak, że on rządzi dalej.
Ale on idzie, ale on idzie w to, on idzie w tym kierunku. To, Tomku, on idzie w tym kierunku, e, przygotowują, poszły w tej chwili materiały. Była rozmowa moja z Leszkiem Kraskowskim, który e, właśnie omawialiśmy to. Miasto właśnie przygotowuje e, wniosek o zwrot tego terenu, który został e, zaadaptowany pod, e, teoretycznie pod Pałac Saski, a tak naprawdę po to też, żeby tam ogrodzić wszystko, żeby nie psuli ludzie, e, żeby po prostu hołota nie przeszkadzała Jarosławowi Kaczyńskiemu.
Lotna brygada opozycji, ci przestępcy, którzy tak mówią.
Tak, chwilowo, chwilowo nieskazani jeszcze.
No,
To są, to, to
nie zawsze ich prezydent Duda przyjmie przecież. To, słuchajcie państwo, ale wy nie będziecie chcieli pójść. <laughs> Przepraszam, przerwałem ci.
mamy, mamy nie, to mamy, mamy, mamy tak naprawdę tutaj jasno tego. Ja, ja tylko powiem, bo ja się trochę nie zgadzam, bo niektórzy mówią, żebyśmy nie dawali paliwa i poczekali z likwidacją tych pomników na, po wyborach samorządowych. siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt procent warszawiaków nie chce tego pomnika.
Tak.
Ten pomnik został postawiony tam wolą Kaczyńskiego, jeden i drugi. Pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej, powiem tak, w zestawieniu z facetem, że stoi obok faceta, który doprowadził do tej katastrofy, swoją bezmyślnością. Po prostu człowiek, który nie rozumiał, że likwidacja faktu, iż na terenie, na, na, na pokładzie samolotu dowodzi kapitan, prowadzi po prostu, będzie prowadzić po prostu do tragedii. No dosyć szybko to się zdarzyło, natomiast to naprawdę przykre jest tylko to, że panowie Błasik i Kaczyński nie byli jedynymi pasażerami tego samolotu, że była załoga, że byli też inni ludzie, którzy ponieśli konsekwencje tych zaniedbań. Też jest trochę tak, drodzy Państwo, że w Polsce nie zrobiono i to jest też wina niestety tej następnej ekipy ówczesnej, wina rządów Platformy i P S L-u, że się nie zdobyli na zrobienie takiej uczciwej do bólu wyciągnięcia po prostu odpowiedzialności. Nawet nie chodzi o to, żeby kogoś skazywać. Chociaż no, w tym konkretnym wypadku fakt, bo teraz jeszcze Sąd Najwyższy uwalił wyrok na ministra Arabskiego. Ja tu nie mówię, że pan minister Arabski, broń Boże, ponosi odpowiedzialność, natomiast nie ma tak, że nikt nie ponosi odpowiedzialności. To powinno zostać po prostu rozliczone. Kto doprowadził do sytuacji, ze szczególnym uwzględnieniem przede wszystkim procedur lotniczych, bo tam, tam, tam jest parę takich obszarów, w których było, natomiast głównym oczywiście winowajcą to jest tych trzech ludzi. Tutaj cały czas po, po, powtarzam, to są te wywiady z panem pilotem, majorem w stanie spoczynku Arkadiuszem Szczęsnym, który tłumaczy, dlaczego to do tego doszło. No, oczywiście te, te przygotowania tej imprezy też były skandaliczne. W każdym razie społeczeństwa się uczą tak, jak się uczą ludzie. Ja jestem, byłem zawodowym szachistą. W szachach nie ma możliwości, aby szachista progresował, kiedy po tym nawet wygrane partie szachiści analizują. Tak samo zresztą pode, pode, po, po, podchodzi do tego Izrael, który ma jedną z silniejszych drużyn szachowych świata. To jest tak, że na, jak wygrali wojnę Jom Kippur w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, to powołali komisję. No normalnie to by ktoś powiedział, no jak to komisje analizujące błędy? Dlatego, że oni sami mieli świadomość, że zostali zaskoczeni i bardzo niewiele brakowało, żeby do tego, żeby przegrali tą wojnę i żeby Izrael przestał istnieć. Udało im się wygrać tą wojnę, dlatego że mają dosyć specyficzny system dowodzenia i szkolenia z bardzo dużą autonomią dowódców. To znaczy tam przede wszystkim dowódca, tam nie ma anarchii, ale dowódcy nie obawiają się wypowiedzieć własnego zdania.
To, co mnie zawsze szokowało w polskich redakcjach, w polskich biznesach, firmach, jest to, że podczas kulturalnej, wydawałoby się, dyskusji ludzi, fakt, że ktoś z niższym, w niższej hierarchii wypowiada merytorycznie po prostu inną ocenę niż głównodowodzący, czy tam prezes, czy człowiek z wyższą szarżą, jest traktowany jako atak, a nie jako próba wypracowania optymalnego stanowiska dla czy to wojska, czy dla e, e, firmy. I to mnie zawsze dziwiło. To niestety jest taka przypadłość e, trochę e, Polska. Tomku, e, przecież a, a to jest dobre dla nas, ale Jarosław Kaczyński przegrał e, piętnastego października wybory, dlatego że wszystkie głosy rozsądku zastraszył.
Tak. Prawda, Jarosław Kaczyński nie słuchał, nie słuchał już żadnych doradców, już nie miał koło siebie nikogo, kto by mógł mu powstrzymać go chociażby przed pewnymi decyzjami. Nie, nie było ludzi pokroju Ludwika Dorna czy nawet profesora Parucha. Nie było, nie było takich ludzi. I tak, i tak to się na szczęście dla nas skończyło. Natomiast wracając do tych, do tych cyrków Jarosława, do tej kompromitacji, i widzicie Państwo, w jaki sposób zachowuje się nasze społeczeństwo. Nikt nikogo nie pobił. Nie było jakichś ataków, były słowa. No takie rzeczy się dzieją. Skoro Jarosław Kaczyński organizuje no, mocno kontrowersyjne, dające się we znaki wcześniej Polakom te, tylko dla siebie, dla własnego hołdu. Tak, ja się zgadzam z wiewiórkami, zgadzam się z chłopakami, to dla jego hołdu było zrobione mm, imprezy. No to, szanowni państwo, rzeczywiście e, może już należy sam ten mm, punkt tych imprez e, zlikwidować, przenieść w inne miejsce. Wydaje mi się, że ten pomnik, te, te schody, gdyby były na cmentarzu, tam w pobliżu e, rodzin, no, czy tam, tam gdzie są pochowane ofiary katastrofy smoleńskiej, bo, bo przecież e, można, można ich na Powązkach gdzieś naj, najwięcej chyba, chyba tych osób jest pochowanych, Że to nie będzie nikomu w niczym uwłaczało. Natomiast ten pomnik jest kojarzony nie z ofiarami katastrofy smoleńskiej, ale z Jarosławem Kaczyńskim i z ludźmi, którzy narzucali nam swój sposób myślenia, z Macierewiczem, który, no, mówiąc brzydko, zrobił sobie z, z katastrofy smoleńskiej, z tej komisji sposób na życie dla siebie i, i swoich kolegów.
Dlaczego brzydko? Dlaczego brzydko?
I swoich kolegów.
Nie, on znaczy, to jest wyjątkowy cynik. Ja, drodzy Państwo, znam Antoniego Macierewicza, to jest oczywiście za mocno powiedziane. Po prostu dwadzieścia lat temu miałem z nim jakiś kontakt, parę razy się spotkaliśmy po parę godzin, jak w relacji dziennikarz-polityk. To był facet, jak dla mnie później, z tym, co się później na jego temat dowiedziałem, to on to jest po prostu cynik, cynik, taki facet, dla którego prymatem jest po prostu skuteczność w polityce mierzona w dowolny sposób. Czy to kłamstwem, on pozuje na ideowca. Takim najlepszym charakterystyką Macierewicza jest to, kiedy robiłem jego, jego portret na tym kanale, to znaczy na kanale głównym, to dostarłem do, do, do świadków z Komisji Weryfikacyjnej Wojskowych Służb Informacyjnych, którzy opowiadali mi historię, jak Wielki Piątek sędzia Nizieński, mówiono, że o mały włos nie zszedł na zawał, taki wiekowy człowiek, już chyba niedługo blisko setki będę, setkę będzie miał. Po prostu zobaczył Macie, Macierewicza, katolika, wielkiego tutaj po prostu żrącego kawał miecha Wielki Piątek. I to po prostu bardzo ciężko wierzącego człowieka po prostu zszokowało, że Macierewicz, taki facet od e, e, takiego no, demonstracyjnego, niemalże na, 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 na poziomie nawet dewotyzmu, odwoływania się do religii, po prostu jak zamykają się drzwi, po prostu ma wszystko w nosie.
Tak.
I to oczywiście to z kolei no, to, to poda, podaje jego to podejście do tego całego Smoleńska. Natomiast
Zaczynał jako marksista prawie, także wiesz, no, jest na margines.
znaczy, i, i się wiele nie zmienił. On bardzo ciekawi mnie to, że on nazywa Jarosława Kaczyńskiego swoim najlepszym uczniem. Reasumując, drodzy Państwo, kompromitacja polega na tym, że wydano kilkadziesiąt milionów złotych. Czy tam przekroczyli setkę, bo to trudno, wiecie Państwo, przede wszystkim są bardzo trudno szacowalne te straty wynikające z zatrzymywania ruchu, no bo to trzeba byłoby sprawdzać, ile ludzi musi dodatkowo paliwa, ile na przykład knajpy tracą, że w tamtych rejonach nie, nie pojawiały się, nie pojawił się, nie pojawiał się dochód.
To są pieniądze, które w państwie, w którym oni oszczędzali na policji. To mnie to w ogóle też, drodzy Państwo, fascynuje. Możesz, Tomku, może zrobić jakiś research, ty masz lepsze kontakty policyjne. Jak to jest, że ci, którzy chcieli rządzić i budować państwo policyjne, które budowali, jednocześnie tak mocno zaniedbywali formacje, de facto płacąc tylko wybranym jednostkom z tych formacji?
Wąsik, Wąsik zorientował się, że musi szukać pięciuset milionów złotych, bo radiowozy nie mogły tankować. No, <laughs>
Tak, no, ale to, ale wiecie, to ja po prostu nie mogę, ja, ja jak patrzę, powiem Państwu tak, tą dyktaturę dało się w Polsce wprowadzić, tak samo jak się dałoby, tak jak wszyscy mówią, że Hitler mógł wygrać drugą wojnę światową, gdyby się okazał racjonalny.
paranoja jakaś.
To zawsze jest kwestia tego typu, całe szczęście jest kwestia tego typu, że ci źli na samym końcu są pełni uprzedzenia. Właśnie dostałem też jakoś tam właśnie komplement, dostaliśmy z Tomkiem, że to no właśnie mieliśmy swój udział bez wątpienia w tym, że PiS e, przegrał te wybory, ale przecież my jesteśmy na, takim najlepszym przykładem wojny, którą ja...
Pan się zabija śmiechem po prostu pisiory. Śmiechem pan się zabija.
Tak, ale, ale Tomku, no przyznaj, mówię, to już wiele razy mówiliśmy, no my jesteśmy takim przykładem wojny, którą Jarosław dostał na własne życzenie. <laughs> Jeszcze, jeszcze kilka razy, kilka razy pukali, wiecie Państwo, po prostu kopali, ciągnęli po prostu, prosili, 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 że za, za, za...
Do ringu, że się za włosy wyciągnęli, naprawdę.
To już wiecie, to, to jest, a ja jeszcze wtedy miałem krótkie, to jeszcze nie było tak łatwo ciągnąć. To, to jest, to jest, drodzy Państwo, w każdym razie kompromitacja, takich kompromitacji będzie więcej.
<laughs>
Wiecie Państwo, co będzie największą kompromitacją, która ich zaboli? Raz to zwalnianie ludzi ze spółek Skarbu Państwa, dwa pokazanie, ile oni w tych spółkach Skarbu Państwa byli.
Ile kasy. Jak wyjdzie, ile oni nakradli.
Tak, tak. Ile tam się, ale wiecie Państwo, tam będą, będą pojawiały się etaty. Wiecie Państwo, w tym, jak my wchodziliśmy do e, T V P, to właśnie odbieraliśmy władzę PiSowi. Tam był jeden koleś, pamiętam, który sobie siedział w czymś takim, co się tam nazywało dział oprawy, zarabiał ponad dziesięć tysięcy złotych na rękę i skurczybyk przychodził do pracy, po prostu podpisywał e, tą e, listę płac i wychodził sobie. Tak po prostu.
Tak się przyjęło. Tak można było.
Nie, no, wziął, podpisywał, że był w robocie, nie wchodził nawet do góry, bo i po co i, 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 te, i to jest, i takich ludzi, ja podejrzewam, Tomku, że takich ludzi teraz, jak tam będzie wjazd w te spółki, że będzie bardzo dużo. Szanowni Państwo, historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach, dużo ciekawych tekstów. Jest o tym, że nielegałowie, czyli szpiedzy, którzy rosyjscy, bo to, znaczy to nie tylko nielegałowie są rosyjscy, ale głównie są rosyjscy, ponieważ to jest tak, jak można powiedzieć, Polacy mają husarię, to Rosjanie mają nielegałów. Nielegałowie to są ludzie, którzy udają w innych państwach kogoś, kim nie są. W niektórych wypadkach udawali rdzennych mieszkańców, ale to było rzadkie, raczej udawali mieszkańców innych państw niż w rzeczywistości byli, no bo w rzeczywistości byli oficerami rosyjskiego wywiadu. I tu jest tekst, drodzy Państwo, o tym, że ci nielegałowie bynajmniej nie zniknęli z latami osiemdziesiątymi. Polecam, to jest jeden z tekstów, Szpiedzy tacy jak my. No i mamy też telefon, to znaczy tekst o Napoleonie Polakożercy, moja analiza fenomenu Napoleona, które zawdzięczamy trochę tych napoleonistów w Polsce Waldemarowi Łysiakowi, który głosi kult Napoleona z uporem godnym lepszej sprawy, tak jak niektórzy w Polsce głoszą kult gnoma z Żoliborza. Szanowni Państwo, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Tomku, co tam powiesz, Jarosław?
Panie Jarosławie, a nawet pani Jarosławo, po, pa, pani Zosiu, przepraszam, po siedemnastej. No, ja muszę moim kolegom, wiewiórkom powiedzieć, nie mówcie takich rzeczy, to naprawdę tak nie będzie. No, cały czas sobie wiewiórki żartują, panie Jarosławie, ja to muszę panu powiedzieć koniecznie, że pan będzie chciał wystąpić o takie tak zwane mokre widzenie z Wąsikiem. A ja potwierdzam, będzie mokre widzenie, ale będziecie we dwóch płakać, a wy sobie nie myślcie nic złego. Tylko dlatego. Także być może żona Wąsika odstąpi i razem sobie będzie mógł popłakać Wąsik z Jarosławem. To go bardzo wesprze na duchu, panie Jarosławie. A przy okazji zobaczy pan, jak tam w środku jest, jak to wygląda. To nie chodzi o jakiś osobny pokój. Normalnie pójdzie pan przy stoliku, sobie porozmawiacie, będzie mokre widzenie, sobie popłaczecie, boha- dwóch bohaterów, jeden bohater, który wyjdzie, a drugi bohater, który jeszcze jest. Będzie pan mógł zrobić mu zakupy w kantynie, popłaczecie sobie razem i będzie okej. A pan będzie mógł powiedzieć, że pan był w stanie wielkiego zagrożenia, bo był pan w więzieniu. Prawda? I wilk syty, i wilk syty. Także, szanowne wiewiórki, nie śmiejcie się, to tylko będzie takie mokre widzenie, jak wam powiedziałem. Innego nie będzie, na pewno.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.